Zaczynamy pomiar trasy. Prosta taka 100 metrów. Będziecie mogli sobie przyspieszyć i zobaczyć, jak jest trawka. Prosta, ale tutaj zimą może być błotko, bo mierzyłem kółkiem i mierzyłem GPS-em idealnie. Potem szliśmy drugi raz ze Sławkiem, z Krzyśkiem raczej, i powiem Ci, że ten.
No. Tu jest fajnie, bo jest ta górka, na której teoretycznie kawałek tam start można obserwować pod kątem kibiców. Tu można gdzieś rozstawić nawet, na górze jest pomiar czasu, meta.
Tak.
Tam można to wszystko porozstawiać. No, widzę, że mój zegarek akurat będzie wariował, ale...
No, idziemy tak właśnie do końca. I tu trasa się będzie właśnie łączyła. Tu będzie się zbiegało z tej górki i będzie się ten tutaj.
Mhm. Czyli to będziemy rozbierać.
Tak, i tutaj gdzieś równy kilometr. Tak, tu będziemy rozbierać. I teraz nawracamy w lewo. Tu.
Tu, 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 tu.
Tak. O, ale kamperów.
Winobranie.
No. O, i tutaj to na przedzie nam płotek rozbiorą na przełaje.
Czyli przelatujemy prosto przez ten piach.
Tak jest. Idziemy prosto i przez ten piasek,
Bieg z przeszkodami.
tak jak mówiłem, 30-40 metrów. Jak na plaży i tak na każdym okrążeniu nogi się zapadają.
Da popalić.
Tak jest.
Tam czy groblą? Tam.
Tutaj normalnie tym piaskiem. No i tutaj było właśnie 200 metrów zaraz za tym, jak mierzyliśmy. No i to powiem Ci tak, dobre 30 metrów, nie?
No, powiem ci, że ci, którzy pobiegną to 8 razy.
40 nawet. No. Tu kolejny piaseczek, ale już twardy. O.
Powiem ci, to jest jakaś zorganizowana akcja sami Norwegowie.
No i tutaj właśnie, no widzisz, stoi samochód tam, gdzie chcieliśmy przebiec. No dobra.
A aż tam biegniemy?
Tak, jak ten samochód
No to trudno, no przejdziemy, żeby był pomiar.
za samochodem, potem nawrót za to drzewo i znów powrót tam na ten.
Mhm. Czyli tu gdzieś mniej więcej musimy iść.
Tak, tu, na ten.
Okej.
No i tu masz 300 metrów.
Okej.
No. I tam o takie zawijasy. No.
Hello, don't be afraid, we just measure a road.
O, i tutaj właśnie. I tu nawrót za samochodem.
No.
Tak jest.
Aha, czyli taka nawrota będzie.
Tak, taka nawrotka, taki zwężenie, nie?
Okej.
Za tym namiotem. Tu za ten.
A i tu wzdłuż wody.
Tak. Tu idziemy. Nie, nie. I zaraz zobaczysz. I tutaj znów biegamy na ładną trawkę. Szeroko.
Ale drzewa są na środku.
Tak jest. I znów nawracamy.
A. To jakaś zagroda jest.
Tak jest. I tutaj w prawo lekko.
A to nie połączy się to? Czy wy tu?
Nie, bo to nie, bo to jest za samochodem z tamtej strony namiotu. Potem znów zawijka w lewo i teraz z powrotem wracamy na jeziorko. Wszędzie trawka i dobiegamy do jeziorka. Troszeczkę będzie węższy, lekki tylko kroczek podbiegu. Ładny stawek, rybki można połapać w czasie biegu się nie da, no ale
Ale stanowisko wędkarskie jest.
tak. Tutaj mamy już 500 metrów. Skręcamy lekko w prawo. Tutaj mamy na razie chodniczek, ale będzie zrobiony tutaj piasek albo coś, jakaś wyłożona mata. Ostry zakręt w lewo. Tu bardzo wąsko.
Tu biegamy?
Tutaj tak, przeskakujemy, ale będzie to rozebrane.
I biegniemy. Malutki hopek, że też może wybić troszeczkę kogoś, ale to taki bach. I pod góreczkę. I tu właśnie się na całej trasie węższa trasa. Tak. Tu będzie troszeczkę przesunięte. Wszystko, co stoi na środku, będzie owinięte czymś miękkim. Jedni będą jedli, drudzy będą tutaj biegli. Także nie jest wcale tak wąsko, nie?
Nie, nie jest źle, a poza tym jest fajna wiata, gdzie jak będzie brzydka pogoda, można stać i kibicować.
O, tak jest. I teraz biegamy znów leciutko dwa kroki. Tu leżą kamyki, ale będzie to wszystko ściągnięte na 2 tygodnie do ognisko. Już 700 metrów prawie.
No, podeślesz mi tego GPX-a, bo mój się kalibruje w trakcie.
Tak. I tutaj nawracamy i będziemy biegli z powrotem do startu. I po prostu na drugiej pętli nie będzie tego prostego, nie?
No tak.
Równych 100 metrów. Tu, jak pamiętacie, był start, a tu wracamy obok startu.
No tak, bo przelotówkę biegniemy od razu tak.
Nie, powiem Ci, że widowiskowa, bardzo fajna trasa.
Fajna, bo jest na bardzo małym przestrzeni.
I też, ale też, słuchaj, nie będzie, przecież w listopadzie nie będzie liści.
Tak.
I tu teraz, tak jest, odbijamy w lewo, zaraz za startem.
Tu będziemy odbijać.
No tak, wiesz, 800 metrów.
No, u mnie właśnie jest więcej, bo mówię, jest nieskalibrowane, bo ja biegałem w Piwnicznej i nie zaktualizowałem GPS-a po powrocie.
To, co mówiłem.
Mój syn już próbuje przeciągnąć.
Tu będzie wysypany piasek. A zresztą głos wyciszę, to nie będzie. Można jakąś muzyczkę nawet puścić.
My jeszcze drugie kółko biegniemy.
<laughs> Jeszcze kółko, z 5 minut.
No zaraz, no kilometr zrobiliśmy.
Z 5 minut.
Max 10.
I to teraz utwardzone.
10 minut, nie 10 kółek. Chcesz, to możemy zrobić 10 kółek. Ja z Adamem tyle nie wytrzymam kółek.
Nie, to mój kolega to wiesz, że śmiga, chodzi jak... Za nim nigdy nie nadążałem. I tutaj lecimy, zaraz będzie się zaczynała druga pętla, a tu będziemy, gdzie dziewczyny skaczą na koniach, będziemy mieć metę
No, ja mam nieskalibrowane, bo mi zaraz wybije kilometr. Ile tu masz?
900.
No, to jest 90 metrów różnicy.
Także powiem Ci, że tylko tamten daszek i w dwóch miejscach trzeba będzie płot rozebrać i tego.
Nie, to spokojnie. Ten najbardziej miejsce do przerzucenia, a na metę potem jak biegamy.
Tam, górą. Na wprost. Meta będzie tutaj po środku, jak dziewczyny skaczą.
Tak, tylko że czyli co, tu?
I zaraz w prawo. To następny kółko.
Aha, i tamtędy, okej.
Tak jest. I tu ten ostry właśnie, co miał do niego zastrzeżenia.
Czyli tu nie.
Nie, tu.
Teraz idziemy tu.
Tak jest, do góry.
No to ja zrobię zdjęcie. Może być z tobą. Ten zbieg będziemy łagodzić.
Tak jest. I tu będzie piasek, będzie wysypany, żeby on po prostu był dłuższy. Żeby nie był taki ostry.
No tak, bo tu jednak jest za ostry. No i ja mam 90 metrów dalej.
I tu mamy właśnie Tomek. Równy kilometr.
No, to ja mówię, mam 90.
I teraz musimy drugą pętlę zrobić z tego względu.
Czyli patrzymy na twój zegar.
Nawet mogę już filmik
Wyłączyć. Albo możesz teraz nakręcić jak chcesz. I tu gdzie? Tam.
tu polecimy. Tam do mety. Tak chciał, my chcieliśmy podać tu w prawo, a do mety będzie tu.
Tu. No. Ale to tu i tam w górę i przez ten parkour i przez dziurę.
Wbiegnięcie tam przez dziewczyny, gdzie skaczą, tak, przez górę tamtędy.
A to będzie jeszcze z 200 metrów.
250. 230 dokładnie.
No.
Musimy zmierzyć dokładnie, ile w tym miejscu będzie, ale uważam, że będzie 1900.
Że 900 pętla będzie miała.
Ta druga, tak. Bo bez startu. No na chłopski rozum, no tak, my niepotrzebnie idziemy. Bo tylko po prostu tu nie będzie tego, ale dobra, przejdziemy.
No, tego kawałka. Ale skalibrujemy to już.
Dobra, może wyłączę już kamerkę, co?
Możesz wyłączyć śmiało.